KSIĄŻULO przez ostatnie lata zyskał status wręcz bożka kebabowego. Nie ma drugiej tak popularnej osoby w Polsce, która zajmuje się gastronomią kebabów. Co za tym idzie, lokal polecony przez youtubera nie musi się martwić o klientów oraz o odpowiedni utarg. Inaczej sprawa ma się z gorszymi lokalami, które mają niskie oceny. Te próbują w inny sposób zachęcić klientów do zakupu jedzenia w ich punkcie. I właśnie taki ruch poczynił pewien bardzo słabo oceniany lokal, nadając sobie nazwę KSIĄŻULU Kebab. Sprawę oczywiście nagłośnił KSIĄŻULO w jednym z ostatnich materiałów.
W Warszawie na Bemowie funkcjonował kebab o nazwie Amal. Co prawda nie wiem jak kiedyś, ale co najmniej od trzech lat ten kebab słynął z tego, że był najgorzej ocenianym kebabem w Warszawie, co dało łatwą, kontentową pożywkę dla wielu youtuberów. Wszystkie filmy z testami tego kebaba raczej były z jednym wnioskiem, że ten kebab jest po prostu słaby. Ja chyba powiedziałem, że jest do zjedzenia, ale dobrze wiecie, że dla mnie to prawie każdy kebab, nawet najgorszy, jest do zjedzenia. No, kebab, którego bym po prostu nie polecił. Zapytacie się pewnie, o co w ogóle mi chodzi i czemu wam to opowiadam. Ten kebab dosłownie dwa albo trzy dni temu zmienił nazwę. Na KSIĄŻULU Kebab.
YouTuber wspominał w filmie, że nie chce tej sprawy załatwiać na drodze prawnej i był daleki ku temu wyjściu. W samym filmie dodatkowo skonfrontował z właścicielem, skąd ten wziął pomysł na taką nazwę, a ten według odczuć Szymona i Wojka nawijał makaron na uszy.
Ulubiona nazwa.
Tak, lubię tę nazwę i kocham.
Pomysł na tą nazwę.
Bo ja mówię, ulubione dla mnie nazwa po prostu.
A, ktoś to wymyślił po prostu.
Ja nic nie myślę, po prostu śpi w nos, jak śpi w nos, ten nos wchodzi dla mnie pod głowę.
Wpadło samo, tak?
I, i bo lubiłem tego.
A, okej.
To nie od teraz, od dawno, dwa lata, trzy lata temu.
Nie, no dwa dni temu, trzy dni temu.
Nie, bo dopiero trzy dni temu ja robiłem nazwę, ale ten nazwę mam, mam nazwę od kilka lat, ulubioną nazwę od kilka lat.
A, okej.
No, ja lubię tę nazwę, kocham tę.
Rozumiem. Bardzo podobna do mojej nazwy jest.
Końcowo nie wiemy, czy KSIĄŻULO podjął kroki prawne, lecz widzowie, jak i cały internet namawiał, aby zrobić porządek z takimi sytuacjami. Ponieważ jeżeli ten lokal pozostanie pod tą nazwą, kolejne będą powtarzały ten trend, co końcowo negatywnie odbije się na wizerunku youtubera. Przełom w sprawie nastąpił kilka dni temu, kiedy to na lokalu nie widniała już nazwa KSIĄŻULU Kebab, a baner został w połowie zerwany i pozostało Ulu Kebab. Informacja błyskawicznie rozeszła się po internecie. Ciężko jednoznacznie stwierdzić, z jakiego powodu właściciel podjął taką decyzję. Jednak mógł mieć ku temu dwa powody. Pierwsze to wystosowanie odpowiedniego pisma przez prawnika KSIĄŻULA do zaprzestania używania tej nazwy pod groźbą wytoczenia sprawy w sądzie. Lub druga opcja to ogromna presja internetu, jak i licznych wiadomości o podszywanie się, co końcowo zmusiło właściciela, aby ten samodzielnie podjął działanie w celu zmiany nazwy. Szymon nie wspominał nic o tym, czy miał swój udział w tej zmianie, ale istotny jest końcowy efekt, który uniemożliwia dalsze podszywanie się pod ksywę youtubera, a tym samym wprowadzenie w błąd klientów. Jednak nie jest to koniec problemów KSIĄŻULA, przynajmniej w teorii. Od kilku dni po TikToku pokazuje się film, gdzie użytkownik pod nickiem Skoczek chce udowodnić kłamstwo KSIĄŻULOWI. YouTuber wyznaje zasadę, że nie bierze współprac gastronomicznych tak, aby zachować pełną uczciwość względem odbiorcy odnośnie wydawanych opinii na temat jedzenia. Jednak wspomniany użytkownik przedstawił dowody, jakoby miało to inaczej wypadać w rzeczywistości.
Dobre, to ja bym powiedział, że to jest dobre. Nie, nie można by było kłamać, jakby na tym polega też ten kanał, że mówimy prawdę, że nic jakby nie jest ustawione, nikt nigdy nam nie płaci za opinię i tak dalej, więc jakby to było zajebiste, to
Kłamczuch, kłamczuch, ile prawdy jest w każdym twoim kawałku. No ile? Kłamczuch.
Użytkownik prawdopodobnie zarzuca youtuberowi fakt reklamowania niektórych lokali, ale ciężko zrozumieć połączenie to z lokalem KSIĄŻULO, który to wręcz był antyreklamą. W wymienionej wiadomości, o ile ta jest prawdziwa, widzimy, że youtuber wycenił swoje usługi następująco. Za stawkę sześćdziesiąt sekund w filmie oczekuje kwotę siedem tysięcy złotych netto, film dedykowany piętnaście tysięcy netto, a TikTok dziesięć tysięcy złotych netto. Ponadto na Instagramie wycenił relację, w skład której wchodzą trzy kafelki za dwa tysiące złotych netto, a Instagram relacja z postem to trzy tysiące złotych netto. Ciężko potwierdzić autentyczność tej wiadomości, czy jest ona prawdziwa, czy też spreparowana po to, aby zepsuć wizerunek youtubera. Jednak podane stawki nie do końca się zgadzają, a widać to najlepiej na przykładzie oferty relacji oraz postu. W tym drugim wynika, że za post KSIĄŻULO chce tysiąc złotych, co jest śmieszną ceną w porównaniu do jego zasięgów. YouTuber w styczniu zeszłego roku, kiedy ta wiadomość została wysłana, również osiągał wyświetlenia na poziomie kilkuset tysięcy odsłon. Tak więc film dedykowany reklamowy za kwotę piętnastu tysięcy złotych nie wydaje się też wygórowaną ceną, biorąc pod uwagę, jak wielu zaangażowanych widzów ma ten youtuber, a rozbieżność w cenach może sugerować, że jest to spreparowany mail. Wielu zaangażowanych widzów ma również Budda. Widać to zwłaszcza po jego informacji, że zamierza odejść z YouTube'a, co sprawiło, że ludzie chcą go wspierać i pokazywać, jak bardzo są oddani swojemu twórcy. Z tego powodu jeden z widzów postanowił zakupić kilka bądź kilkanaście zgrzewek Dołza, a następnie go rozwozić i rozdawać widzom Buddy w geście wsparcia.
Wspieramy Buddę, mamy całą pakę jego energoli. Chcecie trochę? No to ja tam gdzieś zajadę i dawajcie do mnie. Otwieramy magiczną klapę. Ile dźwigniecie, możecie brać.
Naprawdę?
Siemano.
Akurat chcieliśmy do Żabki, żeby się...
O, macie osiemnaście lat? Bo te są e, herbatki, a tam są e, normalne ergole, nie? Siemanko. Pełnoletni jesteście?
Nie.
No dobra, ale te są e, bezwiekowo, bo to jest e, zielona herbata, nie? To jest od Buddy. Cześć wszystkim, ze wszystkim się przywitam. Cześć. Wspieramy Kamila Buddę, bo niedługo odchodzi z internetu, to taki miły akcent na koniec.
Takie osoby pokazują, jak oddanych widzów ma Budda, jednak nie zabrakło również komentarzy wyśmiewających, że Dose jest tak słabym produktem, że ludzie za darmo go nie chcą. Oczywiście Budda nie potrzebuje wsparcia finansowego, a cała akcja miała na celu pokazanie, jak bardzo oddana jest jego widownia. Z kolei sporo wsparcia finansowego zostało udzielonego, aby promować tak zwaną strefę czystego transportu, czyli w skrócie strefę, do której mogą wjeżdżać tylko samochody od konkretnego roku produkcji lub też z konkretnym silnikiem spełniającym określone normy emisji. Temat ten nie pojawiłby się w tym materiale, gdyby nie fakt, że tak zwaną strefę czystego transportu i wiedzy na jej temat mają promować influencerzy. Jak podaje portal bu kropka p l, twórcy internetowi mają otrzymać łącznie osiemset tysięcy złotych za przekonywanie, że strefa czystego transportu to dobry pomysł. Cała kampania ma mieć charakter edukacyjny i tak jak cały pomysł wydaje się być proekologiczny, Tak trzeba mieć świadomość, że udział samochodów spalinowych w zanieczyszczeniu powietrza jest bardzo niski. A co za tym idzie, taka zmiana będzie miała wpływ na komfort życia normalnych ludzi, a realnie przełożenie się na poprawę warunków życia może być nieznaczne. Poprawie miały ulec również warunki życia WERSOW po zmianie jej uzębienia, jednak ta decyzja spowodowała jedną z największych afer, jak i fali krytyki wokół tej influencerki. A co kilka dni pojawiają się w internecie różnego rodzaju nagrania odnośnie braku naturalności Weroniki.
Mówią, że jesteś nienaturalna.
Kurczę, czy mi to przeszkadza?
Oj, spicy.
A chyba nie, ze względu na to, że każdy może mieć swoją opinię i ja jakby też teraz już stałam się bardziej podatna na te komentarze w kontekście tego, że zaczynam zwracać na nie uwagę bardziej i zaczęłam też, e, wiecie, tak akceptować to, że ktoś może uważać, że jakby jestem sztuczna i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz uważam, że nie do końca tak jest, więc jakby ja się z tym nie zgadzam, że jestem nienaturalna, ze względu na to, że jestem, wydaje mi się, że w stu procentach taka, jak ja normalnie jestem. I też właśnie zmieniłam troszeczkę koncept tego, że już nie mam tych różowych włosów, że już nie mam tych wielkich rzęs, ale jak oglądnęłam pierwszy odcinek, jak wyjechaliśmy do Los Angeles, gdzie miałam różowe włosy, tipsy dotąd, rzęsy, gdzie mi oka w ogóle nie było widać, ja uważałam, że wtedy wyglądałam dobrze.
Jednak to nie koniec problemu Weroniki, bo jak internauci komentują, zabieg z zmianą uzębienia nie jest wskazany, kiedy to cierpi się na bruksizm, czyli zgrzytanie zębami w nocy, o czym poinformowała WERSOW na swoim ostatnim story.
Chociaż powiem Wam, że ja ogólnie mam bruksizm. Jest to po prostu coś takiego, że zgrzytam zębami w nocy i to się też nasila w momencie, kiedy się ktoś stresuje i coś przeżywa. I dzisiaj obudziłam się z takim potężnym bólem, jeżeli chodzi tutaj o tą szczękę, bo po prostu się ekscytuję, stresuję i jak miałabym to porównać, to mam takie, takie, um, takie uczucie, które towarzyszyło, uczucie, które towarzyszyło mi również przed festiwalem Epic, czyli taka ekscytacja, trochę stresu. Mm, także no, będzie się działo jutro. Będę dzisiaj ćwiczyć i już na pewno to przejdzie, bo to jest zawsze coś takiego, że jak właśnie e, długo nie ćwiczyłam, albo, e, albo się też nie, nie rozgrzewałam wokalnie, to, to wtedy tak ten stres się nasila.
Nie wiadomo, czy influencerka przedstawiła ten problem swojemu lekarzowi i jak on końcowo jej doradził. Również nie można sugerować się wpisami specjalistów na Twitterze, tylko opierać się na zaleceniach lekarza. Natomiast pokazuje to, że wszystko, co Weronika wspomni o swoich zębach, odbija się bardzo szerokim echem i jednocześnie krytyką w jej stronę. Ze sporą krytyką spotkał się również Gimper. Ten często w podcaście czy swoich odcinkach ukazuje prywatne wiadomości z innymi twórcami, bo jak sam twierdzi, myśli, że może to pokazać. Inaczej widzi to Gonciarz, który na ostatniej konferencji wytknął mu, że nie podoba mu się, gdy ten używa prywatnych rozmów do tworzenia kontentu na odcinku.
Nie, bo, bo, bo ty w ogóle, bo ja też zauważyłem, co ty robisz, nie?
Stawić w lepszej pozycji.
Praktycznie wszystkie rozmowy prywatne, które z tobą miałem przez ostatnie pół roku, zostały zrelacjonowane przez ciebie na zgrzycie albo na jakichś wywiadach, nie? I, i ja słusznie postąp, postąpi, postąpiłem od samego początku, filtrując moje odpowiedzi na zasadzie, kurde, to wszystko będzie śmigać po internecie, co się do niego mówi. I tak jest, więc teraz ostrzegam świat przed tym, że tutaj, no nie...
Nie sto procent, ale osiemdziesiąt procent naszych rozmów. Wiesz, ja, ja ci nie mówię, co ty pisałeś do mnie, jak byłeś w Japonii, nie, nie, nie używam tego, a ty sobie opowiadasz sobie swoją zniekształconą wersję tego, bo, bo masz fajną anegdotkę do wywiadu, nie?
Nie, część, część rzeczy...
I to jest, i to jest znowu śliskość, i to jest znowu śliskość, bo ja w, w kompletnie, ja tu przywa- przy, przychodzę jako awatar chronienia ludzkiej prywatności i godności, okej?
Okej, to...
Komentujący przyznali rację Gonciarzowi odnośnie wyciągania prywatnych rozmów przez Gimpera, co również ma taki skutek, że większość osób piszących z Gimperem czy innymi kanałami komentarzy ma na uwadze, że ich rozmowa może kiedyś posłużyć jako content na odcinku, co też nakłada pewien filtr podczas rozmów z takimi twórcami. Nie filtr, a całkowitą blokadę rząd nałożył na kolejną stronę Szymola, która to miała służyć do promocji jego kodów bonusowych. dwudziestego siódmego sierpnia nowy adres został wpisany na listę stron zakazanych, co oznacza, że rząd ma pod lupą tego typu twórców. I jak ci łamią prawo, to ich strony od razu są blokowane tak, aby nie dało się ich odwiedzić z terytorium naszego kraju. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj kolejny odcinek.